Co tu się dzieje w ogóle?
A fajna mapa, nie?
No, jakiś ziomek odstrzelony
No
Dobra, nie no
obok mnie?
jakiego chuja do mnie napierdalasz, jebany bęcwale?
ani... Hmm. Je, czekajcie, kurwa, bo mi ping skacze, czekajcie.
Tu, tu. Też ja- jestem obok Jorna, tak by the way, więc on może mnie zaraz zabić, więc jak zobaczycie mojego trupa.
Właśnie celuję w twój łeb prosto, już nie celuję, bo...
Jak zobaczycie mojego trupa, to mm, wiecie, do kogo się zgłaszać. Aczkolwiek ja nie jestem problemem, ponieważ właściwie się barykaduję przed wami, bo wam trochę nie ufam, no sorry.
Kurwa. Co to zjebałem?
To takie igrzyska śmierci, kurwa, trochę tak zauważyłem. Te pole wygląda. Tak jest powiedzmy, wie, no, obóz rozwalony, chodzili chłopaki.
Nie! Y, Jorn, Jorn, nie celuj we mnie. Jorn, nie celuj.
To był smok, debilu.
Smog! Smog! A to nie był już smog.
Czemu, czemu wy siebie zabijacie, co wy jesteście?
On mnie, on we mnie celuje.
No może lubię, no.
Poważni jesteście.
O nie.
Ej, Jorn, bez zabijania dzisiaj.
No kurwa, ale...
Jak to, to było, to był ostrzegawczy, okej?
Ja pi...
Co do ciebie strzela?
Weźcie, kurwa, jak do mnie strzelisz szymi, to... Yy, to ciśniesz...
Nie, nie, ja cię zostawiam w spokoju.
To ciśniesz w dupę Hurdigiego.
To był jak coś ostrzegawczy, Jorn.
Nie, ja nie mam ochoty cię zabijać.
To był ostrzegawczy.
A ty też, ty też, jak we mnie strzelisz, to...
No to ja w ciebie celuję teraz w heada, nie?
No widzi, no ja tobie też, widzisz.
Teraz to cię nie widzę.
Cześć, dealer.
Spierdalaj.
<laughs> Aha.
Ja pierdolę. Nie mam pytań, nie?
To chyba każdy z was mnie kocha, jak tak spierdalaj na początek do mnie mówi.
No.
Ktokolwiek otworzy wychodek, zostanie zastrzelony prosto w łeb.
Okej.
Pierwsze słowo, jakie usłyszałem na wejściu do tej gry, spierdalaj. Nie, wy jesteście chorzy na głowę wszyscy po kolei.
To miło. Coś dealera dzisiaj jeszcze w tej rundzie nie widziałem.
A, kurwa.
A ja widziałem i...
Zdziwiłbyś się, ile razy mogłeś mnie widzieć.
A ja widziałem.
Ale może jestem ślepy, no i chuj.
Jestem jak twój pierdolony cień.
Fajna jest ta mapa.
Boję się tej gry.
Mi się podoba. Człowieku, elegancko.
Ta gra jest straszna, panowie.
I to była ostatnia mapa bez Szymiego. Jak graliśmy jeszcze.
Aha.
Ja się trochę boję tej mapy.
Ale straż dosyć duża mi się wydaje, a wam?
Miałem teraz...
Jest twój mała.
No bo jest mała, ale jest dużo.
No twój mała właśnie. W chuj mała jak twój penis.
Ej, nie przesadzajmy.
Przepraszam, to, mu, to takie wiesz.
Taki żarcik.
To musiałem, no.
O kurwa.
Musiałem wjebać mega optymistyczny.
<laughs>
Nie zabijaj po prostu tak bez powodu.
Przepraszam, ostatni raz. <laughs> Ja pierdolę, pies, zostaw.
Dawaj kurwa tą snajperkę, jebany śmieciu.
<laughs> Nie.
Bo cię odpierdolę.
Nie! Nie!
<laughs> Ale to za co?
Nie! O, tu mam drugą.
O, bo cię odpierdolę, kurwa, dawaj tą snajperkę.
A, ale słodki jesteś, ci powiem, jak się denerwujesz.
O, tu jest druga, także no.
W dupie to mam, kurwa, dawaj tą snajperkę.
No ale o co ci chodzi?
Dawaj to, kurwa, bo cię odpierdolę.
Ale no o co ci chodzi?
Nie, po prostu kurwa teraz to prześledziłeś. Da... Kurwa.
Kurwa.
Choruję na snajper, snajper snajperkoliozę.
Ja byłem takim... Nie, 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 bo mam ka kanister mam.
Czyż nie?
Co? Co masz?
Planuję kanister.
Pokaż.
<laughs> Nie.
No nie, ale tu nigdzie nie ma.
Jak otworzysz te drzwi, to wybuchnie.
Ej, nie, nie, nie. Nie tak się robi. Czekaj. Poczekaj, poczekaj.
No. No.
Nie, nie podchodź.
<laughs> To był smoke.
O Jezu.
Spożywczym nowa era.
Dawaj tą snajpera, jebany śmieć.
Ja? Czy kto? Co?
Sam se dawaj, sam se dawaj.
To daj mi kurwa dupy w zamian, ja mam snajperkolioza, ja potrzebuję.
Ja mam snajperkę.
Ja mam snajperkoliozę.
No i chuj mnie to, moja choroba jest ważniejsza.
Ja mam... Ja też chyba zostanę, ale... Już to rąbać.
O ja pierdolę.
Ej, kto jest traitorem?
Ja mam takie czerwony napis, co nie? Nad nickiem i trader pisze, to chyba dobrze.
Ej, kto jest traitorem?
A to mi tak samo.
Ej, kto jest traitorem?
Jak on się pyta, to on jest i chuj.
Ej no.
O.
What the fuck, man?
Ej, kto jest traitorem?
Ja jestem.
No kurde.
Dobra, zamknijcie już ryje.
Kurwa, srałem, debilu.
Ale no nie.
Dealer, widać ciebie <laughs> i twoje malunki.
No tak, tak.
Jakie malunki? Nie wiem, o czym ty mówisz.
E, a ty, a ty, Jorn, żyjesz?
Tak, tak. Malun. No żyję, żyję.
No, żyjesz. Ej, strzel to za siebie.
Ja pierdolę.
Wypierdalaj, sram, debilu.
Ej, ej, no to do mnie strzelasz!
Sram, kur...
Cześć!
Nie.
No dobra. Oczywiście nikt mnie nie lubi. Kolejna przygoda z tych z trochę smutniejszych. O, shotgunik. Przebywam w pokoju.
Jak wejść na tę półkę skalną? Tam.
Musisz znaleźć wejście.
No kurwa, no ale powiedzcie mi no.
Oło!
Przestań do mnie napierdalać, kurwa, cwelu jebany.
Dobra, dobra, to się nie chowaj tak.
O kurwa. O fuck man. Burmistrz! Odjebany!
Odjeb se mamę.
Kurwa, żebym się... Pierdol się. Zabijecie! Zabijecie! I twoją rodzinę.
Fajnie, że mówisz o swojej rodzinie.
Ja pierdolę. No nieźle.
No kurwa, dawaj.
Jakiś bo strzelił. Nie mam dziewczyny, bo gram tylko strzelę.
Gdzie jest ten? Trzeci. A, tam.